Witam bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, yy, oczywiście wszystkich widzów, drodzy Państwo. Dzisiaj kolejny materiał z cyklu, no właśnie praktycznie porady ogrodowe, oczywiście Flowers, tak jak zawsze. I dzisiaj porozmawiamy na, na temat, jak pozbyć się zarazy ziemniaczanej na pomidorach. No oczywiście wiadomo, że zaraza bierze się z trzech po prostu powodów, tak? Jak ją zwalczyć i tak dalej, i tak dalej. Ale no właśnie, z jakich po prostu się bierze zaraza, tak? Zbyt gęste sadzenie, czyli praktycznie blisko sadzenia tych pomidorów, to jest raz. Wilgoć. Wilgoć to jest mniej więcej e, druga rzecz. I praktycznie, przepraszam, coś tam przerwało niestety. Praktycznie tak. Trzy powody, które po prostu pozbywamy się, yy, które po prostu szkodzą nam pomidorom, czyli inaczej mówiąc, to jest taka choroba yy, zaraza ziemniaczana, czyli tak. Zbyt gęste sadzenie pomidorów, yy, wysoka wilgotność ziemi, oczywiście zmiany temperatury, no i oczywiście wilgoć, tak? Także tak to, ja już oczywiście mówiłem, że e, wilgoć tak dalej i po prostu zbyt gęsta, gęsta ta uprawa, e, że po prostu mamy te pomidory bardzo blisko. Też pamiętajmy, żeby po prostu przy zarazie ziemniaczanej trzeba usuwać chore liście. Niestety to jest oczywiście bardzo ważne, bo może też zarazić inne e, jakieś warzywniaki, czy sałatę, czy ogórki, czy cokolwiek, tak? Bo to jest oczywiście zaraźliwe. To trzeba po prostu usunąć. I tutaj do zwalczania choroby, do zwalczania tej choroby ziemniaczanej pomidorów polecam oczywiście wodę z mydłem i z olejem rycynowym. Dlaczego tak? Po prostu pryskamy po usunięciu tych, tych. No możemy też na przykład, jest coś takiego jak soda oczyszczona, tak? Też jest bardzo dobra na choroby i tak dalej. Także możemy też sodą oczyszczoną popryskać. Też chroni te choroby, nawet przed tym yy, posadzeniem tych pomidorów, to możemy na pewno spryskać sodą oczyszczoną, tak? Lub po prostu przy chorobie spryskać woda z mydłem i z olejem rycynowym. Także tak to więcej wygląda, jeżeli chodzi o ochronę i o zwalczanie chorób. Też nie przesadzajmy z podlewaniem.
Bo jeżeli będziemy mocno podlewać, czy na pomidory, czy na jakieś ten to, i jeżeli pójdzie po prostu słońce, to po prostu nam to wszystko praktycznie spali. Pamiętajmy, że musimy podlewać pomidory pod korzeń, pod korzeń, nie na pomidory, bo po prostu te krzaki mogą się spalić przez słońce. Jeżeli mamy je w szklarni czy na zewnątrz i będziemy lać tą wodę, to słońce nam po prostu te pomidory po prostu spali, tak? I nie będzie po prostu żadnych praktycznie plonów, ale yy, też pamiętajmy, żeby trzymać się pomidory w szklarni. Można oczywiście też w doniczki i tak dalej na zewnątrz, no ale yy, ze względu na to, że oczywiście mamy szklarnię, to lepiej w szklarni hodować po prostu pomidory. I tak jak już na sam koniec powiem, że jeżeli chcemy chronić te pomidory, to oczywiście możemy spryskać wodą, yy, sodą oczyszczoną lub po prostu na choroby spryskać po prostu woda z mydłem i olejem rycynowym. Także ja oczywiście zachęcam, yy, te, yy, polecam oczywiście to praktycznie, ale bardziej bym był przekonany na sodę oczyszczoną, bo jest bardzo dobra. Też ma dobre wymagania do soda oczyszczona do podlewania pomidorów i do podlewania ogórków. To jest też bardzo dobre i też chroni przed różnymi zarazami. To jest oczywiście środek taki dosyć praktyczny, tak? Ale też jest grzybobójczy. Soda oczyszczona jest praktycznie grzybobójcza dla roślin. Myślę, że też może pomóc wielu roślin i praktycznie tej zarazy yy, ziemniaczanej. Także oczywiście tyle z mojej strony. Oczywiście mam nadzieję, że oczywiście Wam pomogłem. No i mam nadzieję, że też weźmiecie sobie też to niektóre te wskazówki praktycznie do siebie i miejmy nadzieję, że tej zarazy ziemniaczanej już więcej się po prostu nie będzie praktycznie pojawiać, tak? Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę. No i no cóż, do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.